Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Cieszę się, że tutaj jesteś. Jestem ciekaw, na ilu ucztach byłaś, byłeś w tym miesiącu. Jeżeli to możliwe, to proszę Cię, napisz w komentarzu. Oczywiście nie po to, żeby się przechwalać. Patrzcie, jaki jestem wspaniały, cudowny. Nie. Z pełną pokorą i wrażliwością napisz na świadectwo dla innych, że mimo różnych obowiązków, mimo trudności, pracy, gonitwy, przeszkód, można, to jest możliwe. Jeżeli mi się udaje, to Tobie również może się udawać. Niech to będzie pięknym świadectwem po to, by innych zmotywować do tego, co dobre, piękne i szlachetne. A co może być piękniejszego od relacji z Panem Jezusem, opartej na Słowie Bożym, na Jego łasce, miłości, która prowadzi nas do osobowego spotkania z Bogiem w sakramentach. Niech taka intencja Ci przyświeca i zachęcam Cię do podzielenia się tym świadectwem gorliwości i budowania wiary. Niech to będzie też budujące dla innych. A teraz zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za tę osobę, która teraz jest na tym rozważaniu, która słucha słów tej modlitwy, obejmuje tę osobę swoją modlitwą kapłańskim sercem, kapłańskim błogosławieństwem. Panie Jezu, dziękuję Ci za gorliwość tej osoby, za te wszystkie spotkania, za to, że przychodzi karmić się Twoim słowem. Nawet jeżeli ta osoba jest po raz pierwszy, otrzymała ten film, tę ucztę od swoich bliskich znajomych, czy być może jeżeli po raz pierwszy jest tutaj, bo trafiła przez przypadek. Bądź uwielbiony w sercu tej osoby, działaj w jej życiu, niech to słowo przynosi dla niej piękno Twojego błogosławieństwa. Tobie zawierzam te wszystkie osoby, Tobie zawierzam ich rozwój duchowy, rozwój wiary i piękne trwanie w codziennym rozważaniu Bożego Słowa, Twojego Słowa, Jezu, i karmienia się tym, co najlepsze, tym, co zastawiasz każdego dnia na tej uczcie przed śniadaniem od samego początku. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: Słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy się oddalił od tłumu i wszedł do domu, uczniowie pytali go o to przysłowie. Odpowiedział im: I wy tak niepojętni jesteście? Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym? Bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i na zewnątrz się wydala. Tak uznał wszystkie potrawy za czyste. I mówił dalej: Co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Jak to? Przecież jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, który jest miłością, świętością, który jest dobry. To prawda. I te pokłady dobra, miłości, piękna, szlachetności są w Tobie ukryte. Żyjesz tym na pewno w jakimś stopniu, większym czy mniejszym, i dzielisz się tym pięknem z innymi. I to piękno w Twojej modlitwie uwielbienia, w Twoim życiu wraca do Pana Boga. I tak jest. I to jest prawda. I przyjmij tę prawdę z pokorą. Jako piękny obraz Boga, który jest w Tobie widoczny. Jednak pamiętaj, że żyjemy już w czasach po grzechu pierworodnym. I grzech pierworodny niestety wprowadził chaos i zniszczył pewną harmonię, która była na samym początku. Dlatego pojawiają się różne grzechy, słabości, upadki, mniejsze lub większe.
Biblia, potem też święci mówią o trzech źródłach zła. Pierwsze źródło – szatan, zły duch, postać osobowa. Drugie, zło, które jest na tym świecie, które do nas się wdziera. I trzecie, zło, które jest w nas, ta słaba, osłabiona ludzka natura. I gdzieś ta walka duchowa następuje na różnych płaszczyznach. I Pan Jezus wspomina o tych grzechach, słabościach, które z, pochodzą właśnie z tego trzeciego źródła, czyli naszego wnętrza. To są różne te pożądliwości, o których też jest mowa w innych fragmentach Pisma Świętego. Ale chciałbym, abyś posłuchał jeszcze raz tego katalogu, tych różnych grzechów i być może warto, abyś się nad tym zatrzymał i wziął to jako rachunek sumienia. Czasami ludzie mają problem z, z rachunkiem sumienia, mówią, ja nie mam się z czego spowiadać, nie mam żadnych grzechów. No nie wiem. Ale jeżeli patrzymy w świetle Ducha Świętego na nasze sumienie, to będziemy dostrzegać mniejsze czy większe grzechy. Ale nie po to, abyśmy widzieli, jacy jesteśmy okropni, ale po to, by to wyczyścić i byśmy byli jeszcze piękniejsi, abyś Ty był jeszcze bardziej podobny do Pana Boga. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli. Czy masz złe myśli? Jakie złe myśli? O kim? Do czego te złe myśli się odnoszą? Pamiętaj, że w tym akcie pokuty mszalnym mówimy: zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha i nawet głupota. Zachęcam Cię, abyś pochylił się nad tymi grzechami, czy gdzieś nie są zakorzenione w Twoim sercu.
I może warto przy najbliższej okazji, przy spowiedzi świętej odnieść się do tego fragmentu i odciąć się od tych grzechów. Odciąć te korzenie po to, abyś był piękniejszy, była piękniejsza Bożą miłością, Bożą świętością i Bożą łaską, aby jeszcze wyraźniej był w Tobie widoczny obraz Pana Boga. Niech Słowo Boże działa w Tobie na Bożą chwałę i dla Twojego dobra, i dla dobra innych. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.